Ok, mamy kolejne trzy zadania, osiemnaste, dziewiętnaste i dwudzieste. Zadanie osiemnaste. Mamy daną długość boku A C równą osiem oraz tangens alfa równy dwie piąte i chcemy policzyć pole tego trójkąta. Możemy bok B C oznaczyć jako x i w takim razie z polecenia tangens alfa jest równy dwie piąte i z naszego trójkąta, tak, tangens będzie odpowiadał y, stosunkowi x przez osiem, tak? Wiemy z definicji tangensa, że jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do drugiej przyprostokątnej. I co możemy z tego na krzyż możemy wymnożyć, żeby wyznaczyć x? I okazuje się, że x to jest szesnaście piątych. No i teraz możemy policzyć już pole naszego trójkąta, że jest to jedna druga razy jedna przyprostokątna i razy druga przyprostokątna. To możemy sobie skrócić. Tu mamy jeden, tutaj osiem. Jest to sześćdziesiąt cztery piąte. Zadanie dziewiętnaste. Pole pewnego trójkąta równobocznego jest równe cztery pierwiastki z trzech przez dziewięć. Obwód tego trójkąta jest równy. Powiedzmy, że A to będzie bok tego trójkąta, długość boku trójkąta. I co wiemy? Jest to trójkąt równoboczny, a więc jego pole możemy wyrazić wzorem a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery równa się cztery pierwiastki z trzech przez dziewięć. Pierwiastki z trzech możemy skrócić i mnożąc na krzyż otrzymujemy dziewięć a kwadrat równa się szesnaście, mm, czyli a kwadrat to jest szesnaście dziewiątych. No i wiemy, że długość boku musi być liczbą dodatnią, a więc nie musimy uwzględniać tego ujemnego rozwiązania. A jest równe pierwiastkowi z tej liczby, czyli czterem trzecim, a obwód trójkąta równobocznego to będzie po prostu trzy a, tak? Albo a plus a plus a. A więc jest to po prostu równe cztery. I zadanie dwudzieste. Chcemy policzyć długość odcinka A C. Ok, stwierdzenie Pitagorasa. Możemy to obliczyć. Najpierw długość boku D C oznaczymy jako x. I co otrzymujemy, że x kwadrat plus dwanaście kwadrat równa się trzynaście kwadrat. Oczywiście wykonujemy to z trójkąta D B C. I co? X kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć minus sto czterdzieści cztery, czyli dwadzieścia pięć, z czego wynika, że x jest równy po prostu pięć. No i teraz z trójkąta A D C. Powiedzmy, że A C oznaczymy sobie jako Y.
Czyli y kwadrat równa się trzy do kwadratu, czyli dziewięć, plus x do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, czyli nasz y kwadrat to jest trzydzieści cztery, czyli y to jest pierwiastek z trzydziestu czterech. No i to jest nasza odpowiedź, bo właśnie długości boku A C szukaliśmy.